dwieście złotych, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok, seria Z A. Bardzo rzadki banknot serii zastępczej, która nie została w pełni wydrukowana. Tu mamy też tutaj dobry przykład. Numeracja rozpoczyna się dwoma zerami. Banknot y, rzadki, y, sporadycznie jeszcze notowany w Stanach Trzecich, w stanie bankowym już jest niezwykle rzadki, a w nocie sześćdziesiąt siedem E P Q myślę, że y, no, będzie y, łakomym kąskiem dla wielu kolekcjonerów. Dzisiaj zbranie tej emisji, która przecież dalej jest w obiegu, jest bardzo rozpowszechnione. To zasługa oczywiście tej całej otoczki wokół radarów, solidów i tej całej numerologii. Także wiele osób zbiera te banknoty na serię, na różne odmiany, warianty, yy, numery, ale przede wszystkim yy, zbiera się te banknoty właśnie na pierwszą serię i na serie zastępcze. A wśród banknotów z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku możemy mówić tylko wyłącznie o dwóch seriach, które nie zostały w pełni wydrukowane. Seria Y A, która jest jeszcze rzadsza niż tutaj ta prezentowana, oraz oczywiście ta prezentowana właśnie seria Z A. Także banknot naprawdę y, obiegowy, ale no, na szczęście już zabezpieczony slabem, więc nikt go przypadkiem nie wyda w sklepie. Proszę Państwa, historia autentyczna. Miałem kiedyś pana, przyjechał, a odziedziczyłem jakieś tutaj banknoty, monety, no monety srebrne, no to, to zostawił, bo przecież to od razu było widać, że to coś musi być warte. Jakieś tam banknoty, których nie rozpoznawał. Tak, no i w tym klaserze widziałem, że właśnie były jeszcze jakieś banknoty z roku dziewięćdziesiątego czwartego, dziesiątka, dwudziestka, seria A. No i tak, i widziałem puste, puste luki i tak z ciekawości zapytałem, że no, czy ktoś tego nie, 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 nie wyjął, czy może się nie udało komuś zebrać. A człowiek z taką z radością powiedział, a nie, to dałem tutaj synowi, żeby właśnie poszedł do sklepu, zrobił zakup, a tam pięćdziesiątka, setka, dwusetka, wszystkie prawdopodobnie w serii A A. No w przypadku pięćdziesiątki dziesiąty czwarty dzisiaj mówimy o tysiącu, paruset, dwóch tysiącach, jak nie wyżej, złotych za egzemplarz w stanie bankowym. Także no niestety poinformowanie tego, tego pana o tym, że no wydał kawałek fortuny, może nie fortuny, ale no wydał naprawdę walor, o którego wartość jest wielokrotnie wyższa niż nominał w sklepie. No niestety troszeczkę czuł się zażenowany, no ale no cóż, Niewiedza kosztuje, także tutaj przynajmniej już to fakt, że banknot jest w slabie, zabezpiecza go przed tym, że ktoś go będzie chciał kiedykolwiek wydać. A mamy też oczywiście potwierdzenie znakomitej noty, także jestem bardzo ciekaw, jaka będzie tutaj, jak, jak, czy to, że będzie tutaj duże zainteresowanie, to jestem tylko pewny, ale ceny końcowej za ten walor w tym stanie zachowania, w tej nocie jestem sam bardzo, ale to bardzo ciekaw.